Rozdział 3. Chłopcy zerwali się na równe nogi. Dzień dobry, panie Perry, powiedzieli jednocześnie Max, Charlie i Knox. Usiądźcie, chłopcy, powiedział ojciec Neila, wchodząc rześkim krokiem do środka. Wszystko w porządku? Tak, dziękujemy, usłyszał w odpowiedzi. Pan Perry stanął przed Neilem, który zaskoczony wizytą przestępował z nogi na nogę. Neil, uznałem, że wziąłeś na siebie zbyt dużo zajęć pozalekcyjnych. Rozmawiałem o tym z dyrektorem Nolanem. Na szczęście wyraził zgodę, byś księgę pamiątkową Akademii objął nie w tym, lecz w przyszłym roku. Powiedział i odwrócił się w kierunku wyjścia. Ale tato! Krzyknął Neil. W tym roku jestem zastępcą redaktora naczelnego. Przykro mi, Neil, powiedział sucho pan Perry, zatrzymując się przy drzwiach. Ależ ojcze, to nieuczciwe, ja... Pan Perry spojrzał na niego lodowato. Neil urwał w połowie słowa. Ojciec otworzył drzwi i dał mu znak, by również wyszedł. Panowie wybaczą, powiedział uprzejmie do chłopców. Przepuścił syna przodem i cicho zamknął za sobą drzwi. Jego oczy płonęły. Proszę, nie kłóć się ze mną w obecności innych, rozumiesz? Zasyczał. Ojcze, ja się nie kłóciłem, ja... Zaczął Neil słabym głosem. Kiedy skończysz szkołę medyczną i staniesz się dorosły, będziesz mógł robić to, co zechcesz. Do tego czasu jednak masz słuchać mnie. Neil spuścił głowę. Przepraszam. Wiesz przecież, jak wiele to znaczy dla matki, prawda? Wiem, ojcze. Neil stał przed ojcem ze wzrokiem utkwionym w podłogę. Jego postanowienia zawsze załamywały się pod groźbą kary lub z poczucia winy. Tak, oczywiście, znasz mnie, powiedział wreszcie, przerywając ciszę. Czasami biorę na siebie zbyt dużo obciążeń. Dobry z ciebie chłopak. Daj znać, jeśli czegoś ci będzie trzeba. Pan Perry odwrócił się i odszedł bez słowa. Neil odprowadził ojca spojrzeniem. Czuł narastającą w nim złość. Właściwie, dlaczego pozwala się tak traktować? Otworzył drzwi i wszedł do pokoju. Chłopcy udawali, że nic się nie stało, ale każdy czekał, aż ktoś inny zacznie rozmowę. W końcu Charlie przerwał milczenie. Dlaczego on nie pozwala ci robić tego, na co naprawdę masz ochotę? I dlaczego po prostu nie powiesz mu, żeby poszedł do diabła? I tak już gorzej być nie może. Neil otarł oczy. Wielce mi mądre rady, burknął. Chciałbym widzieć was, jak mówicie swoim rodzicom, żeby poszli do diabła, panie przyszły bankierze, panie przyszły adwokacie. Chłopcy spuścili oczy. Neil miotał się wściekle po pokoju. Wyrwał z bluzy odznakę za osiągnięcia edytorskie w Księdze Pamiątkowej Akademii i rzucił ją ze złością na biurko. Jedną chwilę, zaprotestował Knox. Ja tam nie pozwalam, by rodzice tak mnie traktowali. Czyżby? Parsknął Neil. Robisz dokładnie to, co ci każą. Może nie tyrasz u tatuśka w jego biurze adwokackim. To pewne jak to, że tu stoję.
Odwrócił się do leżącego na łóżku Charliego. A ty do zasranej śmierci będziesz wypisywał bankowe kredyty. Dokładnie tak, jak robi to dzisiaj twój ojciec. Dobrze, dobrze, łagodził Charlie. Powiedzmy, że masz rację. Chodziło mi tylko o to. To nie ucz mnie, jak mam rozmawiać z własnym ojcem, skoro sam nie jesteś wcale lepszy, uciął Neil. Jasne? W porządku, westchnął Knox. O rany, co masz zamiar teraz zrobić? To, co muszę. Rzucę księgę. Nie mam wyboru. Ja bym się tym aż tak nie martwił, pocieszał Max. Księgę robi banda palantów, którzy chcą się przypodobać Nolanowi. Neil zatrzasnął z hukiem wieko walizki i rzucił się na łóżko. Zresztą, co mnie to obchodzi? Uderzył w pięścią w poduszkę, przewrócił się na plecy i wbił wzrok w sufit. Zrobiło się smutno. Chłopcy siedzieli na łóżkach z pochmurnymi minami. Nie wiem jak wy, powiedział Charlie, ale ja pouczyłbym się jutro łaciny. 8 rano u mnie w pokoju. Odpowiada? Pewnie, odpowiedział bezbarwnie Neil. Todd, będziesz mile widziany. Charlie spojrzał na Andersona. Tak, dołączył się Knox. Przyjdź koniecznie. Dzięki, odparł Todd. Kiedy wszyscy wyszli, Neil wstał i odszukał odznakę, którą przed chwilą rzucił na biurko. Powrócił do rozpakowywania walizki. Wyciągnął z niej niedużą, oprawioną w białą ramkę fotografię, na której matka i ojciec czule obejmowali starszego chłopca, jak można się było domyślać, osławionego brata Todda Jeffreya. Neil z ciekawością przyjrzał się fotografii. Pomyślał, że Todd nie pasuje do tego rodzinnego statka, że co prawda jest wśród nich, ale jakby nie stanowi ich części. Todd przykrył fotografię, kładąc na niej skórzany zestaw przyborów na biurko, z wytłoczonym własnym imieniem i nazwiskiem. Neil usiadł ciężko na łóżku i oparł głowę o drewnianą poręcz. Powiedz, co sądzisz o moim ojcu? Spytał pustym głosem. Lepszy od mojego. Todd odpowiedział cicho, jakby do siebie. Co? Nic. Todd, jeśli zamierzasz dożyć końca tej szkoły, musisz zacząć mówić głośno. Tutaj ludzie niepewni siebie mogą wprawdzie odziedziczyć wielki spadek, ale nie mają szans, by dostać się do Harvardu. Rozumiesz, co mam na myśli? Todd przytaknął, składając w kostkę białą zapiętą na wszystkie guziki koszulę z oksfordzkiego płótna. Neil trzymał ciągle w ręku odznakę. Cholera! Krzyknął nagle i z całej siły wbił sobie igłę w kciuk. Z palca poleciała krew. Todd wzdrygnął się, a Neil patrzył z zainteresowaniem na czerwoną stróżkę. Po chwili wyciągnął igłę z palca i z pasją cisnął odznakę o ścianę.